Zbiory. Prawdziwa radość z uprawy własnych truskawek polega na tym, że możesz je zbierać w absolutnym szczycie doskonałości. Nigdy więcej nie będziesz musiał znosić twardych, mdłych owoców, wiesz, tych z marketu, smakujące jak... To już historia. Zbieraj truskawki w cieple południowego słońca, jeśli możesz, aby uzyskać naprawdę rozwinięty aromat. Truskawki będą się dobrze przechowywać w lodówce, ale zimno trochę psuje ich smak, więc wyjmij je, aby się ogrzały, zanim je zjesz. No to przechodzimy do zbiorów. Podczas gdy to robię, nawiasem mówiąc, nadal będę sprzątać rozłogi i wszelkiego rodzaju martwe, chore lub uszkodzone rośliny, które mogę. Po prostu dlaczego nie wykorzystać w pełni tej sesji zbiorów? Więc niektóre z nich zgniły, czy to przejrzałe, czy po prostu dostał się do nich szkodnik, czy stało się coś dziwnego, więc te po prostu wyrzucę do kompostu. To nie jest zły mały pierwszy zbiór naszych truskawek w tym sezonie i musimy pamiętać, że dopiero zaczynamy. Ale musimy je teraz posmakować. Weźmy największą. Ale słodka. Kiedy zbierasz je prosto z ogrodu, ma w sobie odrobinę polowego ciepła, które sprawia, że wiesz, że sam ją wyhodowałeś. Kolejna wskazówka, by zostać królem truskawek, która jest najlepszą wskazówką ze wszystkich, to zbieranie truskawek. Więc kiedy twoje truskawki zaczną produkować truskawki, możesz pójść do ogrodu i zacząć zbierać truskawki każdego dnia. Bo jeśli tego nie zrobisz i pozwolisz truskawkom dojrzeć na roślinie, roślina pomyśli, że wypełniła cel swojego życia, jej zadanie jest wykonane, wytworzyła nasiona i przestanie produkować kwiaty i przestanie produkować truskawki. Musisz więc zbierać truskawki każdego dnia, a wtedy roślina pomyśli, że nie jest w stanie wyprodukować nasion dla następnego pokolenia, więc wytworzy więcej kwiatów i więcej truskawek. To pozwoli zwiększyć zbiory z rośliny dziesięciokrotnie z tego samego ogrodu. I to tyczy się też innych warzyw. Złota zasada: zbieraj często, regularnie i wszystko, co dojrzało, w miarę wcześniej niż zanim będzie łykowate.